Słuchajcie widzowie, otóż nadszedł czas. Nadszedł czas na pojedynek razem z Lemonem Demonem. Moi drodzy, macie 3 sekundy na zostawienie łapki w górę. Otóż bardzo, bardzo ważna rzecz. Jeśli kibicujecie dla mnie i dla Smile'a, to zostawiajcie łapkę w górę. Macie na to dosłownie 3 sekundy. Zanim smileslow podbiegnie do mnie, robimy wyścig. Uwaga, 3, 2, 1...
2, 1 i biegnę.
Startuj, lecisz i pyk! Okej, jeśli wam się udało szybciej zostawić łapkę w górę niż dobiec Smile'owi, no to jesteście super, mega, mega super ziomeczki. Smileslow, czy... Ale jak ty fajnie chodzisz, wow!
Tak, bo dzisiaj uczymy właśnie się innego chodzenia i tańca, dlatego tak właśnie dzisiaj inaczej się poruszamy, bo idziemy na pojedynek z Lemon Demonem.
Tak jest, słuchajcie, Smile, dlaczego pojedynek, Smile? O kurczę, jakie to do góry się wybudowało coś. Ej, o co chodzi? Takie wysokie, wysokie.
Co to? Nie wiedziałem tego wcześniej.
Też nie wiedziałem, może to...
A nie, to ja, to ja, to ja, to ja.
To ty robiłeś?
<laughs> To ja zrobiłem.
Słuchajcie. Robimy oczywiście zawody, znaczy zawody, pojedynek po to, żeby smileslow mógł wyjść za kogo? Słuchaj, za żonę, żeby mieć...
Za moją ukochaną laseczkę, moją pięknusią.
<laughs> Lemonkie, demonkie, tak jest. Więc Smile, musimy to zrobić.
Ili.
Musisz mnie nauczyć tańca, ale na sam początek bym chciał...
Musimy pójść na parkiet tam do zamku, bo tam się właśnie jest specjalne podłoże.
Ja myślę, że możemy to zrobić na sali weselnej. Tak już, żeby się przygotować, żeby Lemon Demon był przygotowany. Tam będziemy mieć pojedynek. Ja już to przemyślałem.
No nie, pojedynek na sali weselnej to raczej nie, ja bym zrobił pojedynek w zamku.
Myślisz? Nie wiem, po prostu...
Bo tam jest taki parkiet, tam ja zawsze tańczyłem z Lemon Demonem.
No zobaczymy, czy Lemon Demon będzie chciał pójść do tego na salę weselną. Zobaczymy. Ale słuchajcie, musimy zobaczyć, co Lemon Demon robi teraz w zamku. Smile, zobacz, czy ja dobrze chodzę, czy ja dobrze biegam, zobacz. Bo ty mnie uczyłeś dzisiaj przed odcinkiem, patrz.
No. Tak, tak, spójrzcie, on w ogóle inaczej biegnie, inaczej się porusza.
Biegnę! Zobaczcie, wow! Zobacz, w ogóle inaczej, teraz podskakuję, hopsa, patrzcie.
Jesteśmy po nocy troszeczkę ciężkich treningów, ale muszą one dalej trwać.
No.
Dalej, dalej trzeba.
No, patrzcie, jak smileslow biega pięknie.
Jak ja pływam, patrz.
Wow! Patrzcie, jak pływa, wow!
Jak łyba, jak łyba.
Ej, jak łyba, ja też chcę pływać jak łyba, patrzcie na to, wow! Jestem normalnie przekozacki pływak, patrz, pyk, pyk. Dobra, smileslow, to co, wchodzimy do zamku, zobaczymy, co Lemon Demon robi.
Tak jest.
Mam nadzieję, że on nie trenuje na nasze spotkanie, na nasz, nie wiem, jakby to powiedzieć, na nasz pojedynek.
Ale co?
Myślisz, że trenuje, czy nie?
O, on to codziennie trenuje. On lubi tańczyć, lubi śpiewać, lubi tańczyć.
Dobra, to chodź, wchodzimy pomalutku.
Ja lubię biegać też. Bum, bum, bum.
Pomalutku wchodzimy. Okej. Powiem wam szczerze, że się trochę, trochę cykam. Ten pojedynek to będzie przepotężny. Smile.
O, wpadłem.
Gdzie?
Ła, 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 ła,
Co się stało?
O nie, Smile, dasz radę Czekaj, mam trampolinę, chcesz?
Muszę do góry podłączyć się.
Patrz. Pyk, zobacz.
Co masz?
Pyk, pyk. O,
Wow, wow!
jakie fajne dźwięki wydaje. Wow!
Wow!
<laughs>
Co to było?
Mega, mega. Dobra, chodź, wchodzimy powolutku. O, jakiś dźwięk był.
Gdzie?
Wow. Oła, oła, uderzyłeś mnie.
Wow! Kto to był? Kto to był? Lemon Demon się uderzył, Lemon Demon się uderzył.
To ty mnie uderzyłeś. No Smileslow, no nie troluj, dawaj, chodź, idziemy powolutku, bo on może być tutaj w tym zamku. Na pewno jest, na 200%, tak mi się wydaje.
Na kucaka.
Czekaj.
Wykąpię się w lawie, dawaj.
Dobra, patrz, na kucaka dobrze idę?
Iu.
Zobacz.
Pokaż.
Zobacz.
O, może być, ale powoli, powoli, powoli.
O, zobacz, patrz, jestem przyczajony. Okej.
Do Lemon Demona, Sremona, Dupona.
Musimy się rozglądać. Lewo, prawo, lewo, prawo. Okej, idziemy dalej. <gasps> Powoli, Smile. Cichutko. Musimy iść powolutku, tak żeby nas nie zobaczył. Patrzcie, jak się skrada.
Tak, tak. Czekaj, rozglądam się.
Dobra, dawaj, dawaj.
Lewo nie ma, tutaj prawo nie.
Nie ma?
Musimy iść na parkiet.
Dobra, dawaj. Dobra.
Nie, parkiet nie jest z tej strony.
Po lewej stronie nie ma?
Parkiet jest po lewej. Po lewej, tutaj, tutaj musimy.
Po lewej jest parkiet, dobra. Gazu. Tutaj na pełnym speedzie, dawaj, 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 dawaj. Ja od prawej. Okej. Spokojnie.
Okej, przebiegliśmy to. Połowę szybko.
Mów, czy droga czysta, czy nie?
Chyba.
Dobra.
<laughs> Nie wiem.
Chyba.
Nie wiem.
Okej.
To z drugiej strony jest to, to nie jest tutaj.
Nie? Dobra, to idziemy troszkę dalej, słuchajcie.
Mama mia, to stoi.
Mam nadzieję, że spotkamy go, tylko gdzie on może być? Nie mam pojęcia, dobra.
Gdzieś tu się ukrywa, on chce wyskoczyć nas zjeść.
Smileslow, droga wolna?
Chyba? Chyba, jo.
Idziemy.
Dobrze, powolutku, powolutku.
Okej, po lewej stronie nic nie ma.
Rozglądamy się na lewo i prawo. On tu gdzieś może kampić specjalnie, żeby nas tylko szamnąć.
Wow.
Więc no nie, my tutaj ryzykujemy dużo. Ja bym stąd wyszedł w ogóle, uciekł.
Nie wiem, patrz, tu jest w ogóle rosół jakiś. Ty, to ramen!
Ja chyba uciekam. Weź go sam szukaj i ja przyjdę później.
Nie, spokojnie, ej, musisz pamiętać, no ja zrobię...
<laughs> Ona zszapnie, ona zje, czaisz?
Ale Smileslow, ja robię to dla ciebie, pamiętaj, że na ten pojedynek to jest, żebyś mógł zrobić wesele z Lemonką Demonką, prawda?
Tak? Uuu.
No, słuchaj.
A później może coś więcej bym zrobił.
Co takiego ty? Co chcesz?
<laughs> What? Co?
O, na noc poślubną pojedziecie, o.
Tak, noc poślubną, ale to jeszcze nic.
O.
Będzie wieczór kawalerski, panieński. Tak, dobrze mówię, kawalerski?
Kawalerski dla ciebie, a lemonki panieński.
A no, a panieński dla... No, to zrobimy wieczora, cię zaproszę na taki wieczór.
Ej, dobra, patrz co tu jest. Tu jest ta sala. Tu coś jest.
Uważaj, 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 tu gdzieś może...
Ej, to...
A może być.
Patrz, tego wcześniej chyba nie było. No dobra, nieważne.
A, to jest świniak, okej. Tu on zjadł, pamiętasz ciebie i mnie?
To się...
Stare czasy, a wyjdźmy stąd, mnie to boli.
Tak, ja tutaj leżałem, tutaj, o właśnie w tym miejscu.
Wyjdź stąd, wyjdźmy, matruner.
No dobra, wychodzimy.
Chodź.
Chodź, pójdziemy na górę. <gasps> Smileslow!
To.
Miałeś mi pokazać! Nie chciałeś mi kiedyś pokazać jednego pokoju. Ja chcę tam wejść. Ja chcę sprawdzić, co tam takiego jest.
A, tu jest taki pokój lemon demonki, takiej dziewczyny.
O kurczę, wow.
Trzeba przeskoczyć.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A!
O, teraz damy radę, pa. Pyk, pyk.
Gię, gię, gię.
Bang, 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 dum, dum.
Okej.
<laughs> Trampolina.
<gasps> Co tu się działo? Co to jest za miejsce?
Tu była kolacja pierwsza, ale tu jest jej pokoik.
Mój brat nie lubi.
Może tu bomb będzie, Lemon Demon. W tym pokoiku.
No nie wiem, musimy go poszukać. <gasps> Pizza! Zobacz tu!
No?
To Lemonka Demonka lubiła pizzę.
Bo może ona to przyrządziła.
Ale patrz, tutaj jest pork chop, czyli ta świnka. To mięsko ze świnki, widzisz to różowe na górze? No to bardzo, bardzo prawdopodobne, że Lemonka Demonka robiła pizzę dla Lemona Demona.
Aha. Wow.
Wiesz co?
No nie, tylko nie to, dobra, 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 weźmy się cofnijmy, okej?
Okej. Dawaj, podejdziemy na górę, wyżej jeszcze.
Znaczy, idziemy.
Czekaj,
Tutaj jest pokoik, tu jest pokoik, patrz.
tu jest pokoik?
W którym ona leżała, czeka na mnie.
Tak?
No, no.
Okej. A
A tu jest, czekaj, tu był drugi taki. Tylko nie tutaj, to nie było tutaj, to było wyżej jeszcze.
czy my damy radę na górę jeszcze wejść? Czekaj. Gdzie jest wejście wyżej? A tutaj jest wejście, dobra, mam.
Tu jest, tu jest, tu jest wyżej, tu jest wejście.
Udało mi się wejść na górę.
Radę przeskoczyć.
Smileslow, tu jakaś drabinka jest. <gasps> Co tu tak różowo?
To! To!
Drodzy widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo ja jeszcze czegoś takiego nigdy w życiu nie widziałem.
Aj. Gdzie jesteś?
Smileslow, jestem w jakimś różowym pokoiku.
O nie, ja się zgubiłem, ja gdzieś wszedłem gdzieś.
Ile serduszek, tu jakaś lampa. Okej. To są te drzwi! Smileslow, znalazłem coś! Chodź tu! Chodź tu do mnie.
No właśnie chcę, ale nie wiem, gdzie jesteś.
O, zobacz, nie wiem, jakiś pokoik taki różowy jest.
Zgubiłem się. A ja sobie wiesz gdzie się tańczyło. <laughs> O, mam ten korytarz.
Smileslow! Gdzie jesteś?
Dobra, mam korytarz, mam korytarz.
Wiesz, gdzie są takie różowe drzwi? Ja jestem tutaj. Czekaj, bo nie wiem.
Gdzie ty jesteś?
No, o, jest, patrz!
Tutaj? Aha.
Chodź tutaj i w prawą stronę.
Faktycznie.
Proszę mi powiedz, co to jest?
A, to jest to, no, no.
Co to znajduje się za tym pokojem?
Ty wcześniej byłeś czy nie byłeś, bo już nie pamiętam.
Nie, nie byłem ani razu. No przed chwilą byłem. Więc moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, a my wchodzimy.
Uwaga. Otwieramy. Pum!
O, o, o.
Yeah. Ona przyszykowała to dla mnie.
Dla ciebie ten pokój?
Lemon Demonka jest romantyczna.
Patrzcie, tu można spać normalnie. Położyć się.
Lemon Demonka piękna.
O, dobra.
Tak, tak, można położyć się tutaj razem.
No.
Elegancko.
<laughs> Dobra, tutaj mamy jakieś chesty, okej.
Tu rzeczy.
Plecaki?
A gdzie jest Lemon Demon, ty? Ja tu przeskoczę może.
Ej, tu plecak normalnie.
Wow, wyskoczyłem z okna, patrz.
Jak pobiegł na dachu, ty!
Patrz, gdzie jestem.
Majster, wracaj tu. Dobra, ja chcę sprawdzić jeszcze.
Lemon Demonie, gdzie jesteś? Lemon Demonie!
Co to jest? Patrzcie, jakieś lampki różowe. Tu można se usiąść, telewizję poglądać.
Lemon Demonie! To ja!
Patrzcie na mnie, ja jestem o...
A co jakby Lemon Demonowi znaleźć też dziewczynę? I tobie? Żebyśmy wszyscy mieli dziewczynę, tak.
Myślisz?
Aha, już w związku.
To byśmy. No. To by dziewczynę. Szukamy dziewczyny dla Matrunera, widzowie.
Ja mam dziewczynę, ziom. Nie, ja dziękuję.
No, w Minecrafcie nie masz takiej fajnej. <laughs>
<laughs> Dobra, ej, to w takim razie zobaczcie na to.
A, ła, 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 ła.
Ty, dobra, bo my się skupiliśmy na głupotach. Chodź, idziemy poszukać Lemona Demona, bo jak on gdzieś nas znajdzie, to będzie przerąbane. To po prostu musimy go jako pierwsi ogarnąć. Dobra. Ej! Nie popituj! Oddaj to, oddaj.
Popita mam, widzowie.
A pokaż mi, ja bym też chciał popitować.
Wyciągnąłem go przez przypadek.
Pokaż, daj mi jedno.
Uzależnisz się, uzależnisz się.
No nie, smileslow, bo wyrzuć to! Wyrzuć to! O, patrzcie, popit!
Ja mam więcej, ja mam jeszcze swoje sztuki.
O nie, o nie! O nie, ja klikam razem ze Smilem, patrzcie.
Jeju.
O nie, też klikam, weź to zabieraj, wyrzuć tego popita, albo czekaj, ja... O nie, dobra, udało mi się, o!
Ja. Uzależnienie, uzależnienie.
O, ludzie, nie możemy popita trzymać w rączce, bo to uzależnia, rozumiecie to? Te klikanko.
Tyle, ile jak klikniecie łapeczek w górę, tyle będę strzelał tymi popitem.
Nie, smileslow, nie klikaj! Nie, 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 wyrzuć to! Szybko wyrzuć! Dobra, ej, skup się, Lemon Demon tutaj może być!
O, już się przestraszyłem, Jezus.
Ojejku! O kurczę, ja też.
O, coś to.
Schowaj to z tego.
Schowałem, schowałem.
Ej, dawaj wypijemy sobie, patrz, trzymaj.
A to są miksturki, kiedyś jeszcze robiła taka lalka je.
Blub, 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 blub. Buteleczkę wypiłem, patrzcie, regeneracja. <gasps> Jakie różowe te! O nie! Różowe bąbelki mam. Dobra, Smileslow.
<laughs> Co?
Smile, to co, lecimy szukać tego Lemona Demona?
Tak, tak, tak.
Gdzie on może być? Nie wiem. To panie Lemonie Demonie, czy to jest Lemon Demon? Czy wam to przypomina Lemona Demona?
Nie widzę go. Ej, może ja pójdę w lewo, a ty pójdziesz w prawo.
Ej, ej, Smile, patrz, patrz, kto tam stoi!
Co? Gdzie?
Oddycha, patrz, tutaj na dole, pod schodami.
Nie widzę. Nie widzę nic.
No poszedł!
Gdzie to widzisz?
Tutaj jest! Był!
Tutaj? Nic nie widziałem.
Tak, patrz, poszedł! Chodź za mną!
A faktycznie widzę! To Lemon Demon tutaj chodził.
Lemon Demon!
On przeszedł właśnie z jednego pomieszczenia.
Słyszycie to? Lemon Demon! Gdzie on idzie? Smile.
To co teraz?
Czy on jest gotowy?
My podchodzisz do niego? Ja się boję, ja nie podchodzę.
Czy on jest gotowy? No nie wiem, po co ja go wyzywałem na pojedynek, drodzy widzowie? Czemu ja to zrobiłem? Jestem głupi. Nie no, czekaj, on wychodzi na dwór. Czekaj, żeby tylko mnie nie zauważył. Idzie na... <gasps> Chodź, Smile, idziemy za nim.
Ja nie podchodzę, ja się boję, no z daleka mogę.
Dawaj, patrz. Tutaj, w lewą stronę. <gasps> Okej. Gdzie on przeszedł?
On może zasadzkę będzie pułapkę na nas, on pewnie...
I do pokoju wchodzi. Drzwi rozwala!
No za duży jest.
<gasps> Wszedł tam. Okej, idziemy cały czas za nim. Dokąd on lezie? Patrz, zrobił kółko i teraz poszedł chyba niżej.
Tak, chodźmy.
Dobra, szybko, szybko, bo go zgubimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie on poszedł? Prawo, lewo, nie wiem. Jest tu. Smileslow, on jest koło nas, dosłownie kilka metrów.
O! Dobra, idę.
Rozwala schody.
Tutaj na dole, no.
Patrz. Okej. O!
Ej, uważaj, ma tu runer.
O, byłem...
Zobaczył cię?
Nie, ale byłem od niego dosłownie kilka, kilka metrów. <gasps> Koło pizzy jest! Okej, czekaj, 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 lecimy za nim.
Jestem tutaj.
Okej, tutaj.
Tu, za tobą. Kryję twoje plecy, kryję twoje plecy.
Patrz. O nie, o nie. O, SmilesLow! On się O nie!
O, zobaczył nas, zobaczył nas, zobaczył nas! A, nogi!
Lemonie, demonie, nie, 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 nie.
Nogi, nogi, nogi.
Spokojnie, my nic nie chcemy zrobić. Przyszliśmy na pojedynek z tobą.
Na pojedynek.
No! Nie, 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 nie. Patrz, smileslow, widzisz, co on robi? Gdzie ty jesteś?
Ja uciekłem do pomieszczenia tutaj, patrz.
Nie, patrzcie na to. <gasps> Co? Smileslow, on się zamienił się?
Zmienia się.
O nie!
On przyjął twój pojedynek, bo też mnie tak robił.
O.
To znaczy, że przyjął. On się zamienił w nasze...
Naprawdę? O nie.
On się zamienił w nasze rozmiary.
Lemonie, demonie. Okej, przyjmuję twój tutaj... Patrz, on jak wziął tutaj... Nie! Dobra.
On przyjął wyzwanie twoje 100%.
Zobaczcie, przemienił się smileslow, a my... Nie!
Tak.
Uciekajmy stąd! Uciekajmy, smileslow, stąd!
Nie, teraz musisz zmierzyć się z nim.
Chodź! Nie! Nie, ale...
Taniec, taniec.
Nie! Musisz mnie nauczyć najpierw tańca! Uciekajmy stąd! Chodź, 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 chodź!
O!
Przez okno!
Nie, zmienię.
Szybko, smileslow, przez okno! Tutaj!
Ale on chce tańczyć, nie możemy mu tak uciekać.
Uciekajmy! Dobra! Dobra, zaraz przyjdziemy do niego, tylko musisz mnie nauczyć trenować! Nie! Dobra, uciekajmy stąd, uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy! Smileslow!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Nie nauczyłeś mnie tańca, ja nie potrafię tańczyć! Weź mi pokaż...
I ja dopiero teraz... No jak, no ćwiczyliśmy w nocy, ty nie pamiętasz?
Pokaż mi chociaż... No pamiętam, ale weź mi chociaż chwileczkę, pokaż jakieś ruchy.
Zaniki pamięci masz.
To co, smileslow, pokazać ci, co pamiętam, bo już naprawdę już nie pamiętam, co to były za tańce. Czekaj, może coś takiego?
No, dawaj, dawaj. Podemonstruj.
Czy to dobre jest? No nie ziewaj, no.
Nie, to było słabe, aż mi się ziewać chce. No nie, no matruner, tak się nie nauczyłem.
No. A coś takiego? Może to jest lepsze?
No patrz, patrz to, patrz to. Tak, tak, matruner, patrz.
No pokaż, patrzcie jak smileslow będzie tańczył. Wow!
Jecha, jecha. Idziemy, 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 jechu. Pa, jak fajnie, widzisz? Tak ma zatańczyć z demonem.
Patrzcie jak smileslow, jak ty umiesz tańczyć.
Pa, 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 jak się wyginam, widzisz?
Wow, ja tak nie potrafię. Patrzcie, no. O, ja potrafię.
Pa, jechu, jechu, jechu.
A to, smileslow, a to jest dobre, patrz. Pyk, widzisz? Zobacz.
No nie wiem. Ten jest, patrz.
Ja potrafię taki taniec.
Tam, tam, tararam, tararam, lewo, prawo i rączką ruszaj do góry i na dół i do góry.
Dobra, a czekaj, a taki zobacz, tutaj kręcę pośladkami, zobacz, oceń to, oceń ten taniec, zobacz.
I tutaj tułowiem pracuj bardziej, nogami. Nogami bardziej, nogami.
Zobacz, pyk, zobacz. Cyk, lepiej, dobrze nogi?
No, tak, tak, już lepiej od razu.
Chyba, o, dobra, czekaj, a.
To już tak, taki szybszy taniec, to już cięższy. Widziałeś?
Wow, to, no, wow, co ty żeś rzucił, pokaż to.
O, o, nie dam ci, nie dam ci.
Pokaż.
A potrafisz tańczyć, patrz, z mieczem?
Ej, ja chcę to
Pa, pa, z mieczem.
Co? Z mieczem potrafisz? Patrz!
Iha!
<gasps> Smileslow, to niebezpieczne! Nie tańcz z mieczem, bo coś sobie zrobisz!
Pa, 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 pa.
Kolego!
<laughs> Z mieczem, patrz, patrz.
Nie!
Ja! Z popitem widziałeś? Pa, ja umiem ze wszystkim.
Z popyt? Z wszystkim umiesz? O nie, nie, nie wyciągaj, bo się uzależnisz, chłopie!
Pierścionkiem pas, pierścionkiem od Leonki.
<laughs>
<laughs> Do głowy.
Jak to wygląda? Ej, zostawcie łapkę w górę.
Z jabłuszkiem, pa.
No nie, patrz, nie, płakać mi się chce, bo ja przegram. Smileslow, ja przegram.
Pa, z dwoma jabłuszkami teraz.
Widzisz, smileslow, ja płaczę, bo...
<laughs> Pa, z dwoma, tak, fajnie, z dwoma.
No nie, no smileslow, popatrz na mnie, ja płaczę.
Widzę właśnie, a spójrz, tak musisz zatańczyć mu z dwoma jabłuszkami, spójrz.
Bo ja przegram. Wiesz co, czekaj, dobra, o!
Down, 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 woo, widziałeś?
O, to będzie mój główny taniec na pojedynek, zobaczcie. Pyk, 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 pyk.
Dum, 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 dum.
Niedobrze mi, smileslow, niedobrze.
To co to jest, co to jest?
Nie!
Fuj, fuj, by się wstydził, nie! Idę stąd, fuj, fuj.
smileslow, przepraszam, jestem zmęczony już.
Fuj, by się wstydził.
Zestresowany. Ja się stresuję. O nie, smileslow.
Matruner, ogar.
No weź, czekaj, czekaj. Jeszcze jeden taniec, czekaj. O, ten czy jest dobry? Patrz.
Pokaż.
Zobacz. O, to ten jest lepszy.
No, ten jest lepszy, taki dobry, fajniejszy.
Dobra.
Ale będziesz miał to ciężko, bo on tak się potrafi wyginać, jak z nim przegrasz, to on cię zje.
Co ty gadasz?
On cię zje, nie? A wtedy ja nie wiem, czy...
Co? Ja już byłem zjedzony, więc wystarczy.
No.
Ja uciekam później, jak nie ten.
No nie wiem, no nie wiem.
Dobra, słuchajcie. Wydaje mi się, że powinienem wygrać ten pojedynek, więc moi drodzy, subskrybujcie ten kanał, oczywiście z dzwoneczkiem i lecimy. Dobra, idziemy do niego, zobaczymy, co on potrafi, czy on w ogóle potrafi jakieś tańce i weźmiemy go na salę weselną, tam musimy zrobić pojedynek.
Idziemy, idziemy do niego.
smileslow, ty nie wiem, będziesz muzykę puszczał, czy coś tam z playbacku, dobra?
Dobra, ja będę DJ-em.
Będziesz DJ-em? Okej.
Okej, nie ma sprawy.
Dobra, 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 dobra.
To chodźmy, zium, biegnijmy, zium, bum, bum.
To chodź. Chodź, idziemy po Lemona Demona. Moi drodzy, napiszcie w komentarzach, kto wygra, czy my, czy Lemon Demon.
To napiszą dopiero, jak będziemy tańczyć, punktację niech napiszą.
Musicie...
O, tu jest, jak się...
O, możecie... <gasps> Patrz, trenuję!
O, pa, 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 on ćwiczy, on ćwiczy, on ćwiczy, to jest dopiero początek, to jest dopiero początek, nie?
Jo! Lemonie Demonie, zostaw łapkę w górę, dziękuję.
Patrz, patrz. Widzisz?
Patrz! <gasps> Jak on tańczy!
No.
Drogi Lemonie Demonie.
No, a teraz idziemy na parkiet, na parkiet, bo tutaj się nie tańczy.
Lemonie Demonie, zapraszamy na pojedynek. Zapraszamy. Idziemy tamtedy, tak? Czekaj.
Tak, chodźmy, chodźmy.
To chodź, Lemonie Demonie, za nami. Ale jakiś on taki dziwny, jakiś inny trochę, co?
No, o, zobaczysz, jak on teraz będzie tańczył, nie?
Dobra, idziemy na salę weselną.
Gdzie wy poszli? Tu w prawo. Tu w prawo.
Pyk! Ła!
Jaką weselną?
Ła! Ła!
Tu na parkiet mieliśmy iść.
Dobra, panowie, chodźcie, idziemy! Lemon Demon!
Ale gdzie ty chcesz iść?
O! Wrzucił mnie do wody. Ej, on gardzi mną. smileslow.
Gdzie ty chcesz iść?
Chodź, ja cię zaprowadzę.
Gdzie ty chcesz iść, no?
Chodź, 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 lecimy tutaj. Teraz tu.
Nie wiem, po co ty go tam prowadzisz.
No
Powinniśmy na koncercie tam tańczyć, a nie.
bo on musi się...
Na sali mieliśmy, a nie tutaj.
Bo on musi się przygotować smileslow na ten, żeby, wiesz, poczuł ten weselny klimat. Tak się zaczyna zarżnięta świnia.
Nie, dobra, nieważne.
<laughs>
Oto sala weselna.
Co?
Ła! Ej, on mnie pośpiesza. Rozumiesz to? Uderza mnie, żebym szybciej biegł. <gasps> Jak on biegnie za mną.
A gdzie my idziemy? Mieliśmy na sali tańczyć, tam gdzie zawsze.
Chodź, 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 smileslow, zobaczysz, że tutaj poczujesz weselny klimat. Dobra. Jesteśmy już praktycznie... <gasps> Lemonie, demonie, to jest sala weselna. Chodź, chodź, chodź za nami.
Jak tu przegrasz, to on wszystko ci rozwali, on ci wszystko zje.
Okej.
To po co go sprawdzałeś tutaj?
Nie.
To jest...
Dobra, smileslow, wbijaj za konsoletę, dawaj. Lemonie, demonie. Oto jest nasz pojedynek.
No nie wiem.
Smileslow, zapuszczaj jakąś muzę. Dawaj, lecisz. Dobra, patrz, ej, on się śmieje.
Włączam.
Dobra. Wow! Dobra, patrzcie, smileslow tańczy, pa!
Bom, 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 bom. Jo!
Jo, co ty brawo bije!
Brawo, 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 brawo.
Dobra, słuchaj, drodzy, drodzy widzowie, więc czas zacząć pojedynek. Matruner kontra Lemon Demon.
Woo! Ale kichnąłem, widziałeś?
Dobra, dobra, smileslow, ty jesteś tutaj sędzią, musisz dyrygować, mówić, co mamy robić.
Dobrze. Po prawej stronie ustawcie się. Tutaj.
Aha.
Po prawej, prawej bardziej, na środku.
Po prawej, dobra.
Dobrze, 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 dobrze.
Okej.
Ja tutaj usiadam na perkusji, włączam muzykę i pierwszy...
Dobra.
Kto chce zacząć pierwszy? Ty chcesz matruner, czy może chcesz oddać pałeczkę?
Dobra. Ała, ja zacznę. Dobra, ała, Lemon Demon mnie uderzył.
Okej, uwaga.
To czekaj.
Ruchy są wszystkie dozwolone.
Lemonie, demonie, odejdź na bok, tu jest środek.
Każde. Możesz wyginać sobie od lewego do prawego.
Dobra.
Zasad po prostu nie ma, tylko nie możesz sobie przeszkadzać.
Dobra.
O.
Uwaga. Muzyka, akcja, glecisz.
Start! Start!
Start! O, dobra. Jestem gotów. Drodzy widzowie, lecimy! Ting, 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 ting. Proszę bardzo, muzyczki. Mów, smileslow, czy dobrze, czy nie?
No słabo. 1 na 10.
Słabo?
<laughs>
Czekaj, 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 czekaj. A teraz? O, ting, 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 ting.
O, lepiej, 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 lepiej.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Tak, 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 tak.
Lemon Demon się śmieje. Smileslow, co mam robić? Mów co.
No, musisz tańczyć mocniej.
Dobra, a może taki, patrzcie.
Zostaw tańce na drugą rundę.
Ting, ting. O, jak wyjdzie.
Nie możesz powtarzać.
Dobra, dobra.
Inne dawać.
I koniec! Dobra, w takim razie, proszę państwa.
Teraz druga runda. Druga, co mówię? Pierwsza. Lemon Demon.
Teraz Lemon Demon będzie tańczył. Dobra, ja wejdę tutaj, żeby lepiej widzieć. Okej, Lemonie Demonie, zaczynasz. Wow! Patrz, smileslow, jak on tańczy, wygina się śmiało ciało. Te kocie ruchy.
O nie, ty masz przegrane z nim. Uuu, jakie mocne, jakie szybkie ruchy.
Co ty gadasz?
O nie, no to przegraliśmy pojedynek.
Wow, zobacz, jak on się rusza. Nie, ja tak nie potrafię. Przegram, przegram ten <gasps> Patrz, ty...
Patrz, on to zrobił to, co ja ci pokazywałem. On zna wszystkie ruchy.
Tak, widzisz?
Wszystko, tylko ja...
O nie.
No, twerkuję.
Dobra, patrz, tyłkiem twerkuje, co jest grane, co się dzieje?
On wszystko potrafi. On wszystko potrafi, nie?
O nie. Dobra, Lemonie Demon, patrz, się śmieje teraz. Dobra.
Śmiał się z ciebie. Ha!
Dobra, to teraz musisz powiedzieć, kto wygrał pierwszą rundę.
No to Lemon Demon, no ty nie miałeś szans w ogóle.
Dobra, uwaga. Lemon Demon. No dobra, moi drodzy, runda druga. W takim razie, druga runda. smileslow, widzisz?
Tak.
Puszczaj muzę, uwaga.
No masz małe szanse, naprawdę, Niku, ja nie wiem, czy to wygrasz. Lepiej uciekajmy, nie ryzykujmy, uciekajmy.
Dam radę. Dam radę, smileslow, dla ciebie i dla Lemonki Demonki, dam radę.
No nie wiem, matruner lepiej nie.
Rozumiesz? Dam radę. Dobra, puszczaj muzę, nie płacz tam.
Lepiej nie.
Damy radę.
Dobra, okej, puszczam. Wow, leci.
Uwaga, Lemonie, demonie, z tego. Lecimy, proszę państwa, te kocie ruchy, zobacz, jak ja sobie tańczę, patrz, pyk, proszę bardzo, tutaj rączki, hi, hi, hi. Dobra, kolejny, patrz, twerka się nauczyłem, zobacz.
Ja się rozgląda. Ja wpadłem.
Gdzie ty wpadłeś? Co tam się z tobą dzieje na tą perkusją?
W krzaki wpadłem.
Nie! <laughs> Popcorn.
Popcorn, ja patrz na mnie, jak ja popcorn.
<laughs> Popcorn smajsluje, zobaczcie na to. Dobra, twerk, pyk, pyk, pyk. Patrz teraz, zobacz te kocie ruchy. Trala, li, la, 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 la. O, proszę bardzo. I jeszcze jeden ruch, pyk.
Ja se popcorn sama, stanę.
O, zobacz, jak się wywróciłem elegancko. Proszę bardzo, teraz to, ten taniec, tak jest. Disco leci, proszę bardzo. I na sam koniec.
Co on się z ciebie śmieje, ty? Co on robi?
No nie wiem. Teraz to zobacz, jak ja ładnie lecę w kosmos. Cyk, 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 cyk.
Ja to lepiej tańczę.
Okej, to teraz Lemon Demon.
Co ty robisz?
Ła. Okej, lepiej mi chyba poszło, co? Smile, chyba lepiej poszło.
No nie wiem, tak się patrzę.
No, dobra.
No, tak średnio bym powiedział. Nie, tak.
Lecisz, Lemonie Demonie, muzyka poszła. Ej, to...
Wow! Ale wcisnąłem.
Nie, to słabe jest. Patrz. To już było. Patrz, nie.
Co?
Słabe.
No nie, ale on ma fajne ruchy.
Skibidi. Ty, ale nie, to ja powiem ci, że ja lepiej w tym momencie, w tej rundzie chyba byłem.
Patrz, klaska mu, patrz, patrz na mnie! Brawo, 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 brawo.
No chyba... Czemu ty jesteś za nim, a nie za mną?
No bo on lepiej tańczy niż ty, no.
Ale ty masz mi kibicować, ziom. Przecież ja robię to dla ciebie i dla...
Brawo, brawo.
Nie, ja robię to dla...
<laughs>
Nie, to ja wygrałem drugą rundę, słuchajcie. O.
On popukał się w głowę, widziałeś to?
Co? Co?
Patrz, pukał się w głowę, że nie.
Lemonie, demonie, ty zwariowałeś? Ej, ziom.
<laughs> On pokazuje się, żebyś puknął się w głowę. Ło, on się wyda na ciebie.
O, Jezu, dobra.
Wkurzył się. Widziałeś? Ło, uderzył.
Dobra, werdykt na drugą rundę, dawaj, mów.
No nie wiem, tak.
Ja lepsze miałem ruchy przecież.
No matruner może trochę lepiej, może. O, ale będę zostaw mnie, on chce mi wejść.
Widziałeś to? Patrz! Zobacz! Patrz na ten ruch, zobacz, jaki ja robiłem tutaj, pa. Pyk! On takich nie ma.
Jo, co? Na plecach?
Widziałeś? No, zobacz.
Skąd ty to potrafisz?
Patrz, patrz teraz, patrz. Pyk.
O. Wow! Dobra, to matruner wygrywa.
Widziałeś?
Lemon Demon przegrywa.
O, <laughs> widzisz, Lemonie, demonie, drugie miejsce dla mnie. Patrz, się rozgląda, nie wie, co powiedzieć.
<laughs> Tak, nie wiem co powiedzieć.
Dobra, słuchajcie, ostateczna runda, trzecia. Kto wygra, wygrał pojedynek, więc moi drodzy, szybko zostawiajcie łapencję w górę, piszcie, jak mi idzie. Życzcie mi powodzenia. Dobra, smileslow, to co? Trzecią muzyczkę puszczamy?
Tak jest.
Dobra, ale teraz kibicuj mi, słyszysz? Bo jak przegram, no to jest...
Okej, no dobra, no będę trzymał kciuki za to, bo ja chcę, żebyś wygrał, ale on jest taki dobry, że ciężko, a w ogóle jak patrzę na ciebie, to...
To... No...
Ojej, to jest... O, tragedia.
Dobra.
<laughs>
Postaram się, drodzy widzowie, dla was i dla Smila i dla Lemonki Demonki.
Pa jak ja, widzisz jak ja? Patrz jak ja tańczę, patrz, tak masz już tańczyć, tak, widzisz, widzisz?
Chodźcie.
Widzisz?
Okej. O, nie, to słabe, to jest, ja już tam tańczyłem.
Jak?
O, to jest super!
Pa, pa.
Muszę to Tamten taniec był super, okej, ja nie wiem, jak to się robi.
Brawo, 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 brawo.
Pa, pyk. O, zobacz! Zobacz, Smileslow, umiem tak robić! O, hopsa, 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 sa, hopsa, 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 sa.
Wow, ładnie, ładnie, Matruner.
Ting, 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 ting.
Patrz na temu taniec, patrz to, patrz to, patrz to.
Dobra.
Ale kozacki ten, widzisz?
Pokaż.
Bo widzisz, widzisz, widzisz?
No, to jest dobre.
Tak byś, tak! <laughs>
I to na krześle od perkusji. Patrz, co on robi!
No, na krześle, widzisz?
Zobacz, zobacz, zobacz. O kurcze.
Ale jakie ruchy szybkie, te ręce takie rozkładające.
Dobra, Lemonie Demonie, jesteś gotów na trzecią rundę? Zobaczymy, czy powie tak, czy nie. Chyba, nie wiem, zamurowało go, patrzcie. Oderwij wzrok od niego. Jesteś gotów? Ła! Jesteś gotów na trzecią rundę?
Wow, jak ci strzelił.
Patrz, jest gotów. Dobra, zaczynamy. Dobra, w takim razie ja się tu ustawiam. To co, smileslow, jesteś gotów? Tam za perkusją?
Uuu, dobra.
Kolego, dawaj.
3, 2, jestem gotów. 1, już!
I lecimy.
Siadam i go!
Dobra, kibicuj mi. Ty, dawaj, dawaj, patrz. Zobacz, jaka muza leci. Pyk, proszę państwa, te kocie ruchy. Tak jest.
Lecisz, Matruner, lecisz, lecisz, dawaj, dawaj, musisz to wygrać, musisz to wygrać!
Woohoo! Lecę. Widzisz, zobacz, patrz, jak ja tańczę, zobacz.
Gibaj się na lewo i prawo, lewo, prawo, lewo!
Widziałeś? Widziałeś, jaki ruch był?
I do góry, i do dołu.
Patrz.
Wow!
Cyk.
Ej, co jest? Ty, co ty robisz mi?
O, dobra, patrz, cyk.
Jakie to szybkie, jakie to mocne.
Proszę bardzo, te kocie ruchy. Zobacz na to!
Co ty robisz, Matruner, ogar?
Breakdance, breakdance.
Ja, to nie jest taniec, to jest jakieś nawalenie w podłogę.
O. Breakdance! Cyk, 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 cyk. Zobaczcie, pyk, proszę bardzo. Dobra, widzisz, jesteś loserem? Loser!
Ja, nie, lepiej go nie wkurzaj.
Tyk, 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 tyk. Pyk! Koniec tańca. Dobra, to teraz Lemon Demon. Ostatnia szansa.
Okej.
Dobra. O nie!
Zaczął tańczyć, ten taniec ja znam, jest dobry.
O nie! Smileslow, ja nie mam szans!
Down, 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 down.
Ja nie mam szans teraz z nim, patrz, co się dzieje. <gasps> Zobacz!
Posypał ci piasek przed ten.
Solą! Ej, to już było taki taniec, nie wiem.
Solo.
Wow!
O, bo skoczył, widziałeś?
Widziałeś to? Jak on to zrobił?
Jakoś się giba.
Smileslow!
Tylko ja z nim mogę grać, ty jesteś cienias, nie?
O nie, słuchaj, ale ja się starałem to dla ciebie i dla Lemonki Demonki. I uwaga, uwaga.
Patrz.
I co?
O, niestety.
Finito? I... Dobra, Lemonie Demonie, starczy już, starczy już.
O.
O nie, patrz, ja mogę jeszcze wejść tutaj i tu spróbować zatańczyć.
Chciałem przetrzeć oczy.
Proszę bardzo, o. Nie, o! Zniszczył to.
Nie, nie, no tragedia, Matruner.
Nie, patrz, się śmieje. Dobra, musi być werdykt.
Dobra, mam nadzieję.
Tak to powinieneś wejść, spójrz, matruner, tak powinien zatańczyć, tak, tak jak ja, tak, o.
Pokaż. Czekaj, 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 to ja muzykę puszczę i ty pokażesz.
Patrz, no widzisz, tak to się tańczy.
Dobra, uwaga. 3, 2, 1, tańczysz!
2, 1, już, patrz. Dun, dun, dun.
Wow, patrzcie!
Widziałeś, widziałeś?
Smileslow, to ty powinieneś pojedynek zrobić. Kurde, ty lepiej tańczysz niż Matruner. O nie.
Wow.
Dobra, Smileslow, ostatnia rzecz, werdykt. Dobra, dobra, uwaga.
Ciężko mi powiedzieć, ale ja jestem...
Drodzy widzowie, werdykt.
Matruner chyba wygrał. Matruner?
Dobra, werdykt jaki? Smileslow, możesz powiedzieć?
No tak powiedzmy, że no średnio, średnio ty zatańczyłeś. On trochę tak, wiesz, no ale Lemon Demon dwie rundy mulił, troszeczkę spać mi się chciało.
Średnio? Powiedz, że ja.
No to Matruner, chyba ty wygrałeś, Matruner, nie?
Dokładnie, tak jest. Jest! Wygrałem, patrzcie! Wow, uderzył mnie, co?
O, Manusz! Ej, spójrz!
O nie, Manusz!
A, nie, zostaw mnie!
Smileslow, uciekaj!
Zostaw mnie! A! Ściga mnie, nie, to nie fair, oszukista!
Uciekaj! O nie!
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie!
Patrzcie! O nie, nie wyszło nam, ten pojedynek się nie udał.
A! Matruner, to wszystko przez ciebie! On mnie ściga!
Zobaczcie!
On chce mnie dopaść!
Lemon Demon O co? Lemon Demon pogonił Smila, patrzcie, ucieka! Moi drodzy widzowie, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, zostawiajcie łapkę w górę. Nie wiem, starałem się, chciałem pojedynek, żeby wygrać, ale widzicie, nie udało się. Więc szybko, szybko subskrybujcie ten kanał. O nie, co on robią? Co oni tu robią? Nie, nie wierzę w to, on trawę kosił Smileslow. Dobra, pobiegli, uciekli.
<laughs> Ja chciałem go uderzyć mieczem, ale mi się skończyło jedzonko.
O nie! Moi drodzy, pamiętajcie o subowaniu oczywiście z dzwoneczkiem, wbijajcie również do Smila i widzimy się w kolejnych odcinkach. Zapraszam również na mój drugi kanał, zapraszam na Instagrama matruner.titis.com do sklepu, macie linki w opisie. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się, pa pa!